W internecie można oglądać filmy, słuchać muzyki. Internet daje dostęp do tekstów, zdjęć i grafik. Zdarza się, że znalezione w internecie zdjęcie zechcemy pobrać, przerobić i umieścić w prezentacji lub projekcie. Nim się na to zdecydujemy, Warto zorientować się, czy autor zdjęcia, filmiku, grafiki lub utworu muzycznego na to pozwala, czy utwór oznaczony jest jedną z licencji Creative Commons lub należy do domeny publicznej. Jeśli utwór nie jest opisany w żaden sposób, domyślnie należy on do autora i nie możemy wykorzystać go w swojej prezentacji, filmie czy na stronie. Chyba, że nie będziemy go zmieniać, przerabiać, podamy źródło i podpiszemy autora z imienia i nazwiska. Jest kilka sposobów znalezienia zdjęć i grafik, które można przerabiać i zmieniać bez obawy o łamanie prawa. Jeden z nich to zaznaczenie odpowiednich opcji w wyszukiwarce Google. Wystarczy wybrać opcję narzędzia i opcję oznaczone do ponownego wykorzystania z modyfikacją, lub oznaczone do ponownego wykorzystania w celach niekomercyjnych z modyfikacją. Czyli w przypadku, kiedy nie planujemy sprzedawać swoich projektów, ja wybiorę tę opcję. I tutaj widzę zdjęcia, które mogę wykorzystać w swojej prezentacji. Mogę je zmieniać i mogę je przerabiać. Innym sposobem na legalne pozyskanie zdjęć lub grafik jest skorzystanie z portali, na których zgromadzone są filmy, zdjęcia, grafiki. Na wolnych licencjach lub w domenie publicznej. Jednym z takich portali jest Pixabay, na którym znajdziecie wysokiej jakości zdjęcia i grafiki, które można dowolnie wykorzystać. Na przykład do tworzenia różnego typu multimediów, które zwizualizują wasz pomysł na zmianę. Zdjęcia i grafiki na portalu Pixabay są oznaczone licencją. Która pozwala na użytek komercyjny, czyli nawet na sprzedawanie grafiki z wykorzystaniem danego zdjęcia i nie wymaga przypisania autora. Każde zdjęcie dostępne jest w różnej rozdzielczości. Bez rejestracji można pobrać zdjęcia w niskiej i średniej rozdzielczości, natomiast po rejestracji można pobierać zdjęcia nawet w bardzo wysokiej rozdzielczości. Czym jest rozdzielczość? Rozdzielczość to liczba pikseli na cal kwadratowy. Im więcej tych pikseli, tym zdjęcie ma wyższą jakość. Zdjęcie, które chcemy wykorzystać do projektu w internecie, wcale nie musi być zbyt wysokiej jakości. Wystarczy jakość niska lub średnia. Wybrane zdjęcie można pobrać i zapisać na swoim urządzeniu mobilnym lub komputerze. Zdjęcie to można wgrać do aplikacji Canva, ThingLink. Jak również wykorzystać do tworzenia filmów wideo. Wybrane zdjęcie pobieram na swój komputer. W internecie jest wiele innych podobnych do Pixabay portali, które oferują filmy, muzykę, grafiki, ikony, zdjęcia. Dźwięki na wolnych licencjach. Więcej tego typu portali można znaleźć na stronie www.otwartezasoby.pl. Pamiętajcie, warto być fair także w internecie i używać plików, które nie naruszają niczyjej własności.